Jedne panie zdecydowanie nie przejmują się okazją, inne stanowczo odmawiają propozycji pozbycia się stanika.
Ściągamy?
Nic z tego, za zimno.
Choć jak to między nami bywa, każdy ma swoje zdanie.
Co za news z dupy.
Preferuję. Ja preferuję staniki. A ja bez.
Daleko nam do seksizmu, ale mężczyźni w tej materii są często jednoznaczni.
Jak pan słyszy stanik, to jakie receptory się panu włączają? Pan ten na dole. Taki Z.
Gdyby wszystko było takie proste, a tu nie. Stanik trzeba nosić i nie zawsze jest to tak przyjemne.
Dlatego, że biusty są brzydkie, mają kobiety. Jak są obciągnięte, skóra jest cienka i tak dotąd wiszą. Mnie często ubiera i obciera w chmurkach, jest za ciepło.
Nieważne kształty, uwalniamy bimbałki. Podobno można ściągnąć stanik bez ściągania bluzki.
I proszę bardzo. Brawo, udało się, proszę Państwa. Dzień bez stanika. Hurra! Od 65 do 120. Największe to DD, F, a może H. Temat niezmierzony, a dzień bez stanika oby trwał każdego dnia. Przemysław Cięgotura, Superstacja.
I na tym kończymy informacje dnia o
<laughs>